Z wykształcenia psycholog, z zamiłowania artystka, z zawodu terapeutka przez sztukę. Anna Sobocińska, której pracę możemy oglądać w Tarnobrzeskim Domu Kultury, udowadnia, że sztuka też może leczyć. Obcowanie ze sztuką może być przyjemne, ale też przynieść korzyść dla naszego zdrowia. Na pewno taką funkcję mogą spełniać te obrazy, które wiszą na ścianach Tarnobrzeskiego Domu Kultury.
Jest to artystka, która tworzy i porusza się w świecie dziecka. Tworzy takie postacie, które są lekkie, ulotne, rachityczne. To są królewny, to są zwierzęta, albo takie zupełnie wymyślone postacie, które poruszają się wśród przyrody, kwiatów, drzew, roślin, zwierząt.
Wystawa ilustracji wyszła spod ręki terapeutki przez sztukę i psychologa Anny Sobocińskiej, w dodatku utalentowanej artystki. Takie połączenie musi zagwarantować sukces, na pewno terapeutyczny.
Myślę, że te rzeczy są ze sobą połączone, bo oglądając te prace rzeczywiście zagłębiamy się w taki swój świat wyobraźni.
Jak artystka osiąga to czysto technicznie?
Najpierw jej prace powstają jako kolaże. Ona posługuje się akwarelą, tuszem, posługuje się różnymi papierami, które zresztą kolekcjonuje, a później poddaje je obróbce cyfrowej. Efekt końcowy jest właśnie widoczny na wystawie.
Sztuka może dostarczać nowych bodźców dzieciom i stymulować ich rozwój, ale nie tylko im. Elżbieta Miśkiewicz-Zamojska jest przekonana, że kontakt ze sztuką Anny Sobocińskiej przyniesie korzyści także dorosłym.
Ja nie jestem do końca przekonana o takim podziale, także zapraszam wszystkich, bo każdy z nas lubi wyruszyć w taką podróż do świata dzieciństwa, a te prace to gwarantują.
To już kolejna wystawa z cyklu Ona stworzyła. Wydaje się, że skierowana do dzieci, ale niekoniecznie. Odkrywać nowe wartości artystyczno-estetyczne i duchowe mogą także dorośli.